Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki. Dzisiaj jest środa, ostatni dzień września dwa tysiące dwudziestego roku i naszą analizę tradycyjnie już przeprowadzimy na interwale dziennym, korzystając oczywiście ze świeczek japońskich. Jak już wspomniałem na tygodniowym przeglądzie rynków kryptowalut, który odbył się w zeszły poniedziałek, mieliśmy tutaj istotne poziomy zaznaczone na wykresie dla byków szczególnie, które ujawniły się po wybiciu tutaj tej krótkoterminowej linii trendu spadkowego. Wybicie nastąpiło dnia dwudziestego czwartego września. Oczywiście jest to ta duża świeczka, zielona świeczka wzrostowa. Te poziomy to sześćdziesiąt jeden procent zniesienia Fibonacciego, zlokalizowane na czterdzieści trzy tysiące sto trzydzieści osiem. Poziom oczywiście oporu technicznego czterdzieści cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt cztery, no i szczyt tegoroczny ceny Bitcoina czterdzieści sześć tysięcy trzysta. Obie, oba te poziomy są zaznaczone niebieskimi strzałkami. Podejście pod poziom zniesienia Fibonacciego i wyraźne naruszenie tego poziomu było kluczowym rozegraniem ze strony byków, jeżeli mieliby oczywiście ochotę na to, żeby wywindować cenę jeszcze wyżej właśnie w kierunku jednego z tych dwóch poziomów oporu technicznego. No jak widzimy po trzech dniach takich, takiego niezdecydowania, aczkolwiek z widocznym tutaj sentymentem jednak pozytywnym i prowzrostowym, mamy tutaj następnego dnia zrobioną świeczkę typu Gravestone Doji, czyli jest to y, y, świeczka z, z bardzo dużym cieniem górnym, zamykająca się po, poniżej poziomu y, otwarcia. Tutaj minimum jest zrobione na czterdzieści dwa tysiące sto jedenaście. No i następne dwa dni, jak widzimy, kontynuację mamy spadków. Nawet mamy zrobiony dwudziestego dziewiątego, czyli wczoraj, dwudziestego dziewiątego września, mamy zrobiony nowy lokalny, lokalny dołek minima na czterdzieści jeden tysięcy trzysta jeden, czyli mamy tutaj zrobione naruszenie tych minimów z, z dwudziestego piątego i z dwudziestego oczywiście siódmego września. Nowe minima, nieciekawa świeczka, jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o, o byki. Obudziły się tutaj y, niedźwiedzie, a w zasadzie niedźwiedzie jeszcze nie poszły, nie poszły spać z tego, z tego wynika, chociaż w Tatrach już spadł y, pierwszy śnieg. Przy podejściu ceny do właśnie poziomu sześćdziesiąt jeden procent zniesienia Fibonacciego strona podażowa się obudziła, zepchnęła cenę niżej, no i teraz mamy, jak widzicie, kolejne rysujące się czerwone świeczki. Napór tej strony podażowej jest oczywiście no, no jeszcze dosyć ograniczony, ponieważ na razie tylko R S I, czyli, czyli wskaźnik momentum nam zawraca w stronę poziomu neutralnego, czyli pięćdziesięciu punktów, ale może go w każdej chwili oczywiście naruszyć. Jeżeli by cena zeszła niżej w kierunku czterdzieści tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt siedem, który wygląda na to, że będzie kluczowym poziomem technicznego wsparcia do rozegrania właśnie zaistniałej sytuacji, no to w tym momencie momentum zejdzie nam znacznie niżej, może nawet wybić tutaj te lokalne minima zrobione dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego z poziomu czterdziestu trzech punktów, czyli będzie nowy ewentualnie dołek na minimum, czyli sentyment niestety, ale się y, może jeszcze pogorszyć. No i to będzie oczywiście y, ujawnione na wykresie y, Bitcoina, gdyż w tym momencie wybicie czterdzieści tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt siedem będzie skutkowało zejściem ceny aż do następnego poziomu wsparcia wyznaczonego po dołkach z dwudziestego trzeciego września, zlokalizowanych na trzydzieści dziewięć tysięcy siedemset trzydzieści pięć. Także na najbliższe parę dni scenariusz w, w zasadzie wygląda w taki sposób. Mamy tutaj zejście, kontynuację tego, tego ruchu spadkowego do poziomu czterdzieści tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt siedem. No i teraz tutaj kluczowe jest rozegranie tego poziomu. Albo zostanie on naruszony, momentum spadkowe przyspieszy i będziemy mieli do czynienia z jeszcze większym spadkiem ceny do trzydzieści dziewięć tysięcy siedemset trzydzieści pięć, albo też może, może być również tak, że tutaj obudzą się jeszcze byki i spróbują po raz kolejny już dotknąć przynajmniej tego poziomu sześćdziesiąt jeden procent zniesienia Fibonacciego. Tutaj w czasie tego podejścia no, zabrakło stu trzydziestu ośmiu złotych tej końcówki tutaj, gdyż szczyt został zrobiony na poziomie czterdzieści, czterdzieści trzy tysiące złotych równe. Jak to zostanie rozegrane, to o tym na pewno się wkrótce przekonamy. Scenariusz mamy gotowy, poziomy do obserwacji również mamy naniesione. Pozostaje czekać na to, w jaki sposób rynek rozegra obecny scenariusz na Bitcoinie. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie tej analizy. No i oczywiście zapraszam serdecznie na kolejne. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.